Witam, tutaj avalkiz, to jest Cities Skylines na dodatku After Dark i jesteśmy w naszym pięknym mieście o nazwie Spring Valley, które się dalej nie zmieniło, ta nazwa, miałem ją zmienić, ale jakoś tak zostało. E, nagrałem już, kurczę, w ogóle odcinek dwadzieścia siedem minut, polegało na tym, że budowałem znowu zjazd z autostrady i z, w sumie w tym miejscu, w którym już kiedyś go budowałem, więc stwierdziłem, że jednak to wywalę i będziemy już zaczynać od czegoś, co może będzie mniej skomplikowane. To i tak jeszcze nie jest wersja ofi- oficjalna, wersja finalna, bo no, no popatrzcie po prostu na te kurcze górki, doliny, ale już się po prostu zirytowałem i zrobiłem tak, byleby to jeździło, bylebyśmy mogli jakąś kasę zarabiać, bo ej, kurczę, takie kopanie w ziemi kosztuje, wam powiem. No. <clears throat> Część tego mi się podoba, na przykład ten zjazd tutaj jest w miarę, ten wjazd tutaj jest w miarę, ten jest w miarę, ten jest w miarę, ale ta strona właśnie też jest niby w miarę, tylko że jest taki problem, że jak ktoś chce jechać w tę stronę, jeżeli ktoś taki w ogóle jest, no to ma problem, bo musiałby... Albo wiecie co? Przecież w sumie teoretycznie ci, co jadą... Dobra, przecież to jest bez sensu, żeby oni jechali w ogóle na tę drogę tutaj, więc to możemy po prostu wywalić taką możliwość stąd. Genialne. Popatrzcie, no. Będą musieli wjechać gałgany do centrum miasta, żeby gdzieś zawrócić najwyżej, jak bardzo już zabłądzą. Dobra, tylko złap mi te... O, o... Łapaj, łapaj. Łapaj tę drogę. To, to chcę tutaj zmienić. Zmień strzałki pasów na tej drodze, proszę, była przed chwilą. Kurde, no. Tu ta odnoga. Muszę strzałkę jedną tu wyłączyć. Pozwólcie mi to zrobić. Kuźwa, no nie mogę... Nie mogę jej złapać. Jakimś cudem. Raz mi się podświetliła. Ta bez problemu, widzę, się udaje. Ale ta... To już wolałem, jak w Traffic plus plus to się dało e, łapnąć. No nie mogę za cholerę. Nie wiem, jak kamerę zmienię, to coś tu da. Znowu było przed chwilą, widziałem. No kurde, nie mogę, no. Teraz tej w ogóle też nawet nie mogę. Może z, nie wiem, z zupełnie in... O, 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 jest! Dobra. Uff. Dobra, i tu będziemy tylko w prawo mogli jechać. Chyba że to było prosto. Nie, prosto to jest tam, w lewo to było tu, to to jest tylko w prawo, okej, czyli o to chodzi. Eee, a ten pas... Eee, oni by chcieli tam jechać, no to tu w sumie by mogli jechać w tamtą stronę. Więc tutaj możliwości jeszcze nie będę wyłączał, ale przynajmniej te światła tu wyłączę.
O, powinno być lepiej trochę. No i tu i tak, przecież jak tu mają czerwone, to ci, co chcą tu w lewo zjechać, na pewno będą mieli wystarczająco dużo czasu, żeby się tam jakoś zmieścić, ogarnąć. I tu nie będzie chyba aż tyle zjeżdżało, także może się tak udać. Dobra. E, to jest jedna część, ten zjazd tutaj. W ogóle widzę, że mamy jakiś problem znowu z odbiorem osób zmarłych, także rąbniemy tutaj szybko jakieś krematoria. Znowu na tym wzgórzu cmentarnym. E, dwa krematoria tam. I może tutaj przy tym naszym rejonie, kurczę, turbo usługowym, miejskim, też gdzieś coś tutaj zmieścimy. Na przykład tutaj jedno, drugie tutaj na końcu, o, żeby tu w środku dalej było miejsce na coś. No i to powinno załatwić sprawę. Mam nadzieję. Dobra. E, I druga rzecz to mamy tutaj właśnie pod spodem tak fajnie wciśniętą tę taką naszą drogę przyszłego szybkiego ruchu. Na razie jest ruchu zerowego, bo nikt tu nie jeździ. Tu już tory są na górę przeniesione bardzo ładnie. No i tutaj zrobimy też jeszcze jeden taki zjazd na tę drogę. Na przykład z tego... No, coś mnie trochę lekko ścięło znowu. Proszę, proszę mnie puścić. Ło, gdzie mnie wyniosło? Mm, tu, tak, tutaj. E, tak, żeby można było bezpośrednio zjechać w te przedmieścia, nie zahaczając o e, centrum. No i tutaj jeszcze też coś podejrzewam, że kiedyś będzie, więc tu akurat w sam raz e, by mi pasował taki sobie fajny zjaździk, zjeździk. Dobra, czyli to tak. Tutaj na wysokości zero. E, jest to trochę nisko, ale wydaje mi się, że tu się zmieści wszystko, co, e, co potrzebujemy. Jakieś ciężarówki i takie rzeczy. E, trochę może przeszkadzać ta latarnia w środku pasa, także może jednak to trochę przesuniemy. Może dlatego właśnie nie dało się domyślnie w grze na takich wysokościach śmiesznych budować rzeczy. Spróbujemy je tutaj to zrobić na przykład na plus trzy. Nie? Nie mogę. No to nie, to pieprzcie się. To najpierw zrobimy w takim razie taką poprzeczną. Na przykład... Czekajcie, zaczniemy stąd i dotąd. O, tak żeby to było centralnie nad drogą. Za, cały czas mi się to wydaje trochę za nisko jednak, że to jest tak ciut. Jednak by to wypadało podnieść. Ja nie wiem, czy nie musielibyśmy wręcz opuścić tej drogi tu w środku lekko. Eee, no chyba byłoby to najlepszym rozwiązaniem. Także spróbuję to ładnie wszystko opuścić o jednakową wartość. Mam nadzieję, że mi się to właśnie udało, że właśnie sobie nie skopałem zupełnie wszystkiego. Dobra, wydaje mi się, że mamy to ciut głębiej teraz, bo te krawędzie jakby były stromsze. Stromsze jest takie słowo w ogóle bardziej strome? Dobra, teraz zobaczymy, czy się to uda. Tylko dalej to mamy idealnie w tym miejscu latarnię.
Dobra, tak, tylko na jakiej wysokości? Jest już chyba ciut wyżej, dobra, tak to już wygląda sensownie zdecydowanie. Tylko musimy to jeszcze niestety ciut przesunąć, tak żeby mi tam ta latarnia, kurczę, w środku nie rosła. Także może to być mniej więcej tutaj, myślę. Tu jest znowu jakby niżej, czy mi się wydaje? No nie wiem. Będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze, kurczę. Dobra, i teraz tak. E, tutaj właśnie nie wiem, czy to robić takim zjazdem, e, czy to robić taką zwykłą drogą na przykład. Chyba to zrobimy taką zwykłą drogą po prostu. Wiecie, taką jednopasmową, jednokierunkową zrobimy taki zjeździk stąd. E, czyli musimy zrobić taki jak najkrótszy kawałek w tę stronę, jak najkrótszy kawałek e, w tę stronę. I takie same tutaj, tylko to, to nawet, to nawet mogłoby być ciut bliżej, bo gdzieś tutaj. Tak. No, to mi się podoba, coraz bardziej mi się to podoba. E, I teraz ten teren muszę tutaj troszeczkę, może mniejsze kółeczko sobie troszeczkę weźmiemy. Ten teren muszę tutaj trochę opuścić. E, tylko tak troszeczkę, żeby to nie było znowu jakoś tak szalonej różnicy wysokości tutaj wszędzie. Dobra, tak. Tu jakoś tak. To potem wszystko jeszcze poprawimy. To potem jeszcze wszystko idzie do poprawki. O, pięknie, pięknie tak to miało wyglądać. Tylko tu jeszcze musiałbym zrobić chyba łukiem. Troszeczkę tak uciec. I teraz gdzieś tu, kurczę, wjechać stąd dopiero. Bo tu mam taki fajny, łagodny zjazd, aż, aż mi się go nie chce psuć za bardzo, bo bym mógł go tutaj gdzieś zacząć. E, w, z tego węzła jakoś to wyprowadzić do góry. No tak by było idealnie. Spróbujemy co kurczę w sumie zrobić. Może się udać, może nie. E, łagodniejszy kąt. Taki. Miejsce jest już zajęte. Taki. I co teraz? No bardziej stromo to zdecydowanie wyszło. Ale załóżmy, że będzie dobrze. Dobra. Dobra, okej. Teraz z tej strony. Tutaj troszeczkę wyrównamy do dołu. O, teraz mi wyszło ładnie. E, tu na dół. Tylko spróbuję. Nie wiem, czy tu zero wyjdzie rzeczywiście zero. No nie wyszło zero właśnie. Niestety. Tu spróbujemy od razu zjechać na minus trzy. I teraz tak.
Dobra, myślę, że tak mogłoby nawet być. Tylko teraz znowu te pieruńskie strzałki tutaj trzeba troszeczkę poprzestawiać. Bo z tego pasa i znowu tutaj nie złapię. Dobra, złapałem, złapałem, nie złapałem. Eee, zmień strzałki pasów. Tu jest, dobra, z tego pasa tylko w prawo, a z tego pasa tylko prosto. Dobra. I wyłączamy tutaj sygnalizację świetlną. To jest podstawa. No. W ten sposób. Mamy jedną stronę zrobioną, teraz druga strona. I to będzie no, taki trochę niesymetryczny ten zjazd, bo tu mamy troszeczkę dalej. Więcej miejsca tak jakby. A tu jeszcze sobie troszeczkę poszerzę ten płaski teren, żeby miał więcej pola do manewru. I nie wiem, czemu mi to tak pod górkę teraz idzie. Nie o to chodzi. Ten, to narzędzie, dobra. Nie, nie to narzędzie wziąłem, co trzeba. Okej, tak. O, lekkie wyrównanko. Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz tu zjeżdżamy w dół i ta strona mi się musi udać ładniej niż tam, bo tutaj nie mamy zakrętów tak blisko. Dobra, ciach. Tutaj w dół. Tylko tu też w dół mogę jeść, jeść, może jechać już takim łagodnym łukiem, bo bezpośrednio tego mi się nie, nie uda zrobić, ale tak. O, o, pięknie, za pierwszym razem mi się udało, bez żadnych poprawek, dobra. Mm, zmieniamy kierunek tej drogi. Tutaj strzałeczki też trzeba pozmieniać. Zmień strzałki pasów, tutaj jedziemy tylko w prawo, a tutaj jedziemy tutaj, tutaj, tak, dobrze, tutaj jedziemy tylko prosto. Ok. I wyłączamy tutaj sygnalizację świetlną. Dobra, tylko muszę pamiętać, że przy każdej jakiejś zmianie tam drogi w pobliżu, tu mi się będzie wszystko resetowało, czyli te wszystkie strzałki się będą resetowały i światła też się będą z powrotem pojawiały, także będę musiał pamiętać, żeby tego uniknąć. Dobra, teraz tu drogi żadnej nie doczepię. Mam nadzieję, że tutaj akurat nic nie zmieni w skrzyżowaniu na dole. E, dobra, nie zmieniło, ok. Czyli mamy tutaj taką ślepą dróżkę, która potem się nam do czegoś przyda. E, nawet nie wiem, czy nie dobrze by było zrobić tutaj ten wiadukt, który tutaj mieliśmy. Ja go tutaj odbuduję z powrotem. No dwanaście czy na dziewięć? Na dziewięć zjedziemy. Ciach. zero. Tutaj bardzo dobrze. I teraz tu będzie pod takim kątem skrzyżowancie, skrzyżowancio. E, I to skrzyżowancio będzie sobie wchodziło tutaj właśnie w to i tak. To mi, to mi, to mi się wydaje, że to będzie lepszy pomysł. To będzie tak. E, tutaj będzie przejazd kolejowy. I to będzie tak. To jest tymczasowe rozwiązanie, bo nie wiem, jaki tutaj ruch się pojawi zaraz. Bo byłoby niefajnie, jakby tu nagle, kurczę, wszyscy chcieli jeździć tędy, bo z jakiegoś powodu mają bliżej dokądś. No, ale mamy, myślę, że taką fajną magistralę tutaj na dole, którą możemy sobie później wykorzystać. Tutaj jeszcze ograniczenie prędkości dam na te dziewięćdziesiąt, niech będzie na dole.
Na górze też przypadkiem na autostradzie zrobiłem sto dziewięćdziesiąt, nie o to mi chodziło. Dobra, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. <clears throat> I tu na dole też dziewięćdziesiąt. Ciach, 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 ciach. E, tutaj na tych zjazdach nie będzie oczywiście trzydzieści, bo to jest bez sensu, tylko tam damy powiedzmy pięćdziesiąt. Najpierw te dziewięćdziesiątki postawiam. Wiem, że tam jeszcze mi się pewnie coś poresetuje, jak tutaj do, do tego przyczepię jakiś wjazd, czy zjazd, czy coś. Dobra, i te wjazdy będą miały sześćdziesiątki. Żeby to jakoś tutaj ten ruch funkcjonował. Dobra. I tak by to mogło wyglądać. Wygląda całkiem znośnie, mi się wydaje, tutaj taki właśnie rejon między tymi torami. <clears throat> Jeszcze jak właśnie zaraz użyjemy wygładzania terenu na tym tutaj dziadostwie, które tu powstało tak lekkim, lekkie dziadostwo tu powstało, to powinno to rzeczywiście już lepiej wyglądać, przynajmniej tylko tutaj, nie? Bo tutaj wiadomo, że e, będą zaraz po jednej i po drugiej stronie jakieś budynki, powiedzmy. No ale tutaj, gdzie ich nie będzie, na przykład właśnie tu przy tym zjeździe, to tu możemy trochę to wszystko załagodzić elegancko. No. Tutaj też nic raczej nie będzie. No i tak by to mogło wyglądać. Okej. Jestem zadowolony z efektu końcowego. Może oprócz tego tutaj, w ogóle śmiesznie to wygląda z góry. Są, jest skrzyżowanie na skrzyżowaniu tutaj. E, I nie wiem, czy tego zjazdu tu by nie skasować, albo jakoś przerobić, żeby to jakoś inaczej trochę lepiej wyglądało. Może tu zrobię podziemny i to wtedy też by mogło być w tunelu ten wiadukt. Nie wiem. Bo teraz to trochę dziwnie wygląda, że jest wiadukt, potem tunel, potem znowu wiadukt. Albo tunel, albo wiadukty, no już zdecydujmy się. I najlepiej jakby tego aż tyle tutaj nie było. To też by było fajnie. Ale póki co to tak musi chyba zostać. E, no i co? Tutaj jeszcze musimy zrobić e, most na autostradzie, tunel, e, wiadukt może. Wybrałem złe słowa trzy razy. Dobra. Mm, tu przedłużamy tę drogę. Ciach. Troszeczkę mi się tu górka, kurczę, zrobiła. Musimy ją chyba wyrównać lekko. E, a jak po prostu teraz zrobię drogę, to coś się zmieni? Będzie, na, będzie prosto? Jest w miarę prosto, dobra. Są takie lekkie góry doliny, kurczę, które bym nie chciał, ale już jak muszą być, to niech, niech zostaną. Nie chcę mi się aż tak na tym znowu kombinować. No i tu oczywiście nie jest to tak proste, że po prostu mogę sobie przeciągnąć i zrobić yy, wiadukcik, także spróbuję po prostu dotąd dociągnąć. Dotąd dociągnąć, tak? Zadziałało? Chyba zadziałało, dobra. Ciach, ciach i ciach. <clears throat> Takie krótkie... <clears throat> Takie krótkie wiadukciki, tylko ten chyba zacznijmy trochę z innej strony jednak. Już wiemy, jak to zrobić. E, czyli pierwsza kratka, która łapie już przeciąganie.
Tu już nam zrobi wiadukt. Okej, dobra, to ma sens jakiś tam. Minimalny, ale zawsze. Dobra, ciach i ciach. No i teraz to wygląda tak, jak powinno. Mm, tylko tu takie trochę, kurczę, jakby e, taki cień się zrobił, niefajny trochę, ale... O, o, stop, tu mamy źle. Dobra, teraz już jest dobrze. No i tak to powinno wyglądać, kurczę, taki właśnie e, mostek, wiadukcik nad drogą. E, I teraz jeszcze jedna rzecz. E, ten zjazd nasz na lotnisko będzie gdzieś w tym miejscu, jeszcze z autostrady też dodatkowo, tak? Także to sobie wszystko wykasujemy, łącznie nawet z tym bym powiedział. E, I tutaj po prostu użyję gotowca już, żeby nie przedłużać i tak zresztą nie mam, nie ma, nie ma, nie miałoby sensu, żebym budował tutaj taki zjazd, skoro już mam takie zjazdy tutaj gotowe, przygotowane. Mm, tylko pod tym kątem. Dobra, muszę jedną z tych dróżek usunąć, ale zaraz ją z powrotem dobudujemy. Dobra, tak. Jest to dobrze, jest dobrze. No, kurde, nie podoba mi się, że to jest takie połamane tutaj, ale jak widać droga w miarę płynnie tu schodzi. Niech, niech tak będzie. To gra tak jest, to jest z gry, także to proszę nie do mnie, że tam jakieś krzywe są rzeczy, chociaż pewnie nikt nie zwraca uwagi na to, że to jest krzywe, tylko ja tak się, kurczę, tutaj staram. Nikt nie docenia. Eee, dobra, tutaj troszeczkę muszę dalej tę autostradę chyba jednak wywalić, usunąć, e, żebym tutaj mógł jakoś to sensownie e, złamać. Dobra, tak. Dotąd. Nie, trochę za daleko. Dotąd. I tutaj łuczek, może jeszcze taki, o, taki łuczek, dobrze. Odpauzujemy grę. Niech se tu już jeżdżą po tej autostradzie. W ogóle nie wiem, co ten typiarz robił na tej drodze, skoro dopiero ją zbudowałem. No i stąd tutaj jeszcze dalej zrobimy drogę właśnie w tej dziurze. Tak gdzieś dotąd. Tu już zrobimy kawałek dołka i tutaj będziemy już wyjeżdżać na powierzchnię. Także tutaj będzie tylko taki łagodny w miarę, mam nadzieję, zakręt zrobimy. Eee, I tutaj nie wiem, czy jak zrobię dosyć długą drogę, czy ona mi automatycznie jakoś to tak wygładzi, żeby się dało z tego korzystać później? Na przykład tak? Nie. Dobra, jest stromo jak skurczybyk. Okej. Czyli jednak trzeba to troszeczkę ręcznie załagodzić. Czyli tutaj obniżamy, tutaj podnosimy, tutaj bardziej obniżamy, chociaż nie może, bo tutaj już jest zaraz ta autostrada przecież, więc tutaj po prostu podnio- podniosę. I teraz używam... O, nie, za duży pędzel, za duży pędzel. I tutaj teraz tak jakoś to... O, o, to wygląda, jakby się mogło udać. Stąd wjeżdżamy, nie wiem, tutaj. No i teraz to wygląda. Dobra, i teraz łagodny łuk, którym się połączymy z tą drogą. Tu jeszcze kawałeczek trzeba przedłużyć chyba. Dobra. O, jest prawie idealnie. Tak by mogło być. Dobra. E, teraz jeszcze podniosę ten teren, póki pamiętam, do takiej wysokości, jak, jak, jaki był. Tak, żeby tu jeszcze taki łagodny łuk był.
No, ślicznie. Pięknie, lepiej bym tego, kurczę, nie mógł zrobić chyba, tak to by mogło być. Dobra, i teraz co? Tutaj będziemy mieli gdzieś przy tej drodze może lotnisko. Czy jeszcze nie? Czy tu zrobić jakieś takie dupne rondo? Myślę, że dupne rondo brzmi dobrze. E, dupne rondo zawsze brzmią dobrze. Tylko to oczywiście z drogi jednokierunkowej. Już od razu zrobię z drogi jednokierunkowej, czemu ja. Dobra, tu jest środek. Zaczniemy gdzieś tu. Aha, nie, bo tu muszę zrobić takie troszeczkę inne. E, czyli tak. Jak zbyt mała odległość, co wy gadacie? Dobra odległość jest, przecież widzę, że dobra, przecież udało się teraz. Dobra. Ciach. Ciach. Teraz znowu zbyt mała odległość się zrobiła i znowu mam laga, czy by znowu się gra zapis... Czy to znowu jest autosave? Tak jest. Tworzenie paczek. Muszę paczki stworzyć, wysłać, nie wiem, odebrać już i... Dobra, dziękuję. I dać mi grać, bo to się nie da. I tak, dobra, teraz oczywiście środek usuwamy. Mamy piękne rondo nawet w jednym poziomie, w takim jakim ma być. E, tutaj nie widzę za bardzo sensu w autostradzie trzypasmowej, więc ją zmienimy na dwupasmową. Będzie też węższa, wygodniejsza do użytku. Nawet wręcz usunę to wszystko. I tu jest tak, tu jest tak. Dobrze. E, I teraz co? Lotnisko. Zrobimy taki myk. Ale czekajcie, bo ja chciałem ten duży port lotniczy zrobić. A ten duży port lotniczy ma troszeczkę... No właśnie, bo on ma taką drogę, kurczę, właśnie w taki, taki łuk śmieszny. I po pierwsze mamy zbyt strome zbocze tutaj, także muszę tutaj dość ostro teren wyrównać, ale myślę, że w ten sposób to lotnisko by mogło tutaj być. Co wy na to? W ten sposób. Pasy startowe też dość sensownie są rozmieszczone, nie celują jakoś, kurczę, w środek góry, także to się może udać. Dobra, czyli muszę to powiększyć mniej więcej, e, powiększyć, wyrównać teren mniej więcej tak, e, jak tam jest takie drzewka, są dwa, oto gdzieś dotąd muszę teren wyrównać, czyli muszę mieć znacznie większy pędzel. Ja aż się boję, ile to będzie kosztowało wyrównanie takiego terenu. Ale dobra, zaczniemy może z małej... Yy. Dobra, wydałem całe moje pieniądze <laughs> w tym momencie praktycznie. Ja nie wiem, czy to lotnisko się tutaj zmieści teraz. No jeszcze nie, troszeczkę jeszcze więcej trzeba. Ale to troszeczkę inaczej można wyrównać. Dobra, żeby aż tyle kasy nie tracić. Eee, mogę zrobić tylko taki trójkąt. Nie! Tylko... Uuu!
Kontrol Z mi nie działa. Nie, nie, tylko nie to. Kontrol Z mi przestało działać. Chyba jak zmienię te narzędzie na coś innego, to kontrol Z nie działa wtedy. Dobra, straciłem kupę kasy w tym momencie na bezsensowne wyrównywanie terenu, które i tak mi za bardzo nic nie dało. Muszę jeszcze tutaj wyrównać trochę do góry. Nie tym narzędziem. Teraz kontrol Z już zadziałało, ale teraz już dalej nie, nie zadziała. O, nie tak. Dobra. Jedziemy tam. Jedziemy tam. I czemu mi znowu... Co to za wyrównywanie? Jak kurczę, cały czas ten teren jest jakiś nie taki. Co? Bo zobaczcie, on tutaj w dół schodzi. On mi za dużą dziurę wykopał, ten, to narzędzie. No przecież to ewidentnie w dół schodzi. Wyrównywanie terenu takie dobre. No dobra, no to inną metodą. Mam nadzieję, że, nie wiem, przyspieszę, przyspieszę se czas. Może szybciej zarobię. Ja zawsze robię tak, taką górkę i teraz taki dołek. I teraz wiem, że na pewno to jest na jednej wysokości. No widzicie, jaka tam mi dziurwa została wykopana bez sensu? Jaka tam była dziurwa? Kurde. No i teraz muszę po prostu takim małym kwadracikiem to wszystko wyrównywać. Kuźwa, tyle pieniędzy w błoto, po prostu w błoto. To musi być na tej wysokości. Niepotrzebnie taką dziurę mi wykopał ten mod. Och, a że kontrol Z mi nie zadziałał, to chyba dlatego właśnie, że przełączyłem na lotnisko w pewnym momencie. Dobra, zaraz mi się skończy kasa zupełnie już. Będę musiał wziąć chyba pożyczkę. Jakoś na szybko. Na szczęście mamy dochody na takim poziomie, że ee, w miarę szybko się tutaj odbijemy od dna. Dobra, teraz jest... E, dobra, teraz, no teraz widać, że to jest na jednym poziomie, kurde. Ech, tu jeszcze muszę chyba po prawej stronie trochę bardziej wyrównać. Tyle kasy w błoto, no. Musimy wziąć pożyczkę. Wydać znowu... Będziemy znowu płacić tam czterysta miesięcznie, czy tam tygodniowo. No ale trudno się mówi. Dobra, czy teraz to lotnisko się... Aha, na lotnisko mnie teraz nie stać, no świetnie. dwieście pięćdziesiąt tysięcy kosztuje. Ja pierdzielę. Dobra, ono by było gdzieś tu, czyli muszę jeszcze z lewej i z prawej i tam lekko na szczycie trochę też wyrównać. Także sobie przybliżę kamerę tak, żebym to miał... Dobra, mniej więcej tak. Okej, tak to wyrównujemy. E, czyli tak, robimy górkę i robimy dołek. Czyli tam e, robimy górkę, robimy dołek i tutaj wyrównujemy. Tak. I tutaj też wyrównujemy. Mniej więcej. I teraz powinno się nam zmieścić to lotnisko, które niestety będę musiał w następnym odcinku postawić. Już teraz chciałem, ale niestety... Dobra, brak fund... O, jest brak funduszy, sam jest teraz tylko. Tylko że widzę, że jeszcze muszę z prawej i tutaj na dole troszeczkę wyrównać, a tak to by było już dobrze. Dobra.
E, do góry i w dół. I tam jeszcze troszeczkę wyrównamy. I tutaj troszeczkę wyrównamy. Dobra. Wydałem kupę kasy. No i teraz przynajmniej jest równo, tam jeszcze troszeczkę też to jakoś potem załagodzimy, żeby nie było oczywiście takiego wykrotu tutaj, tylko żeby to lotnisko rzeczywiście wyglądało, jakby tutaj miało stać od zawsze, na zawsze. Dobra, ostatnia, ostatnia próba, tak jest, teraz jest sam brak funduszy, lotnisko się nam tutaj już zmieści. Straciłem niepotrzebnie jakieś pół miliona funduszy. Tak, kurde. Aha, tylko nie, bo znowu tam ta droga, ten łuk taki, ee, będziemy musieli to tak ciut odsunąć, także to by musiało być gdzieś... Dobra, tutaj też będzie, myślę, dobrze. Dobra, jakoś to ogarniemy, ale to no mówię, to będzie w, niestety w następnym odcinku. W tym to by było na tyle, także dzięki za oglądanie i na razie.